Święty Boże, Święty mocny, Święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, Święty mocny, Święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, Święty mocny, Święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od zarazy, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od zarazy, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od zarazy, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Matko, uproś, Matko, przebłagaj, o Matko, przyczyń się za nami. Matko, uproś, Matko, przebłagaj, o Matko, przyczyń się za nami. Matko, uproś, Matko, przebłagaj, o Matko, przyczyń się za nami.